Woreczek monet sto złotych jednozłotowych warty ponad tysiąc dwieście złotych, wzrost zysku ponad tysiąc procent w skali dziesięciu lat. Czy warto inwestować w monety obiegowe? Odpowiedź na Wasze częste pytania. Oczywiście, tylko zależy w jakie roczniki. Najrzadsze, im większy nominał, tym lepiej. Najrzadsze roczniki, najmniejszy nakład. Rocznik dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziesiąty, zakup po sto złotych w N B P w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziesiątym, czyli trzynaście jedenaście lat temu. Teraz na licytacji macie tutaj screeny, przykłady, licytacje ponad tysiąc dwieście złotych za woreczek, a więc tu już macie odpowiedź, czy warto inwestować w monety obiegowe. Jak najbardziej. I sami wiecie o tym, kto mnie ogląda, że taką monetę jeden złoty dwa tysiące dziesięć, dwa tysiące osiem znaleźć w obiegu czasami graniczy z cudem. Zagadka teraz dla Was, po ile są takie woreczki? Jakbyś tak teraz w tym momencie chciał kupić woreczek, sprawdźcie sobie Allegro i wszystko można sprawdzić Allegro Archiwum, sprzedane i co jest teraz w ofercie, więc więcej screenów tu nie będę wrzucał. jeden złoty dwa tysiące dziesięć, jakbyś chciał kupić na sztuki, to piętnaście do dwudziestu złotych za sztukę. Mówię tu o sprawdzonych sprzedawcach, gdzie ludzie się zajmują sprzedażą monet kilka lat, a czasami kilkadziesiąt. jeden złoty dwa tysiące osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści złotych to już w ogóle, tu właśnie ten rocznik pięć milionów sztuk nakładu, a dwa tysiące dziesiąty dziesięć milionów sztuk, pięć milionów sztuk nakładu, przepraszam. Tu mamy ten rocznik dwa tysiące dziesięć, sto sztuk w saszetce, czyli sto złotych. Jakbyś teraz chciał kupić, licytacja tysiąc dwieście, nakup teraz dużo więcej. I pamiętam dyskusję na forach internetowych, wtedy na Allegro, to było w dwa tysiące dziesiątym roku, teraz już tego chyba nie ma, wszystko jest już chyba skasowane. Teraz przeniosło się to na Facebooka. dziewięćdziesiąt procent ludzi, ja pamiętam dokładnie, mówiło, to nie ma sensu inwestować w te monety, wszyscy to kupują, więc to nie będzie nic warte. No a teraz macie dowód na to, jak to wszyscy kupowali, jak wszyscy to mieli. Przeniosły się te dyskusje teraz na Facebooka. Ktoś po-, mówi o monecie pięć złotych dwa tysiące dwadzieścia. Od razu jest wyśmiewany i to tak bezczelnie. Jak ktoś chce sprzedać pięć złotych dwa tysiące dwadzieścia, to mu piszą, że na przykład kupi za cztery złote, a wysyłka po twojej stronie. I to są ci sami ludzie, którzy się wyśmiewali i ten sam typ człowieka, który się wyśmiewał dziesięć lat temu z tych monet, on będzie się za dwadzieścia lat temu, za dwadzieścia lat wyśmiewał znowu za trzydzieści. To są tacy, no, znawcy internetowi. Znam ludzi, co mają po dziesięć takich woreczków i nie żałowali. Zainwestowali tysiąc złotych, teraz mają ponad dziesięć tysięcy, a oczywiście inwestycje w te woreczki monet obiegowych, które są teraz w obiegu, przynoszą zyski dopiero za właśnie dziesięć dwadzieścia lat, jak monety już zostaną wycofane, nie wiem, wejdzie euro, będzie większa inflacja, wycofiemy <clears throat> monety z obiegu, te właśnie złotóweczki, to wtedy będzie jeszcze większy zysk. Znam ludzi, co mają właśnie po dziesięć i jest też, też grupa ludzi, co im nie zależy, żeby na przykład takie informacje były w internecie, że na tej i na tej monecie można zarobić, bo oczywiście im mniej takich woreczków zachowanych, tym cena wyższa.
No jest jeszcze druga grupa ludzi, która Wam powie, że na tym się nie da zarobić i lepiej inwestować w bulionowe monety. Czy jest jakiś przykład, że ktoś zainwestował sto złotych w bulion i odzyskał tysiąc dwieście? Tutaj macie realny przykład, sto złotych, tysiąc dwieście teraz, najmniej tysiąc dwieście na licytacji, czyli ponad tysiąc procent zysku w skali dziesięciu lat. I jest druga grupa ludzi, która Wam powie właśnie, że no dziesięć lat temu to jeszcze to można było zainwestować, to było dobre, ale teraz to pięć złotych dwa tysiące dwadzieścia, nie, to jest bez sensu, wszyscy to kupują, wszyscy to schowali, to nigdy nic nie będzie warte. No, czy słuchać takich ludzi? Raczej nie. Tu macie dowód na to, że inwestycja w monety obiegowe jak najbardziej. Oczywiście te najrzadsze roczniki, bo inwestowanie w monety, które mają sto milionów sztuk nakładu, dwieście milionów sztuk nakładu, to raczej jest takie, no, ryzykowne inwestowanie. Oczywiście są też mon-, y, ludzie na pewno, którzy mają wszystkie woreczki. Nie wiem, ile jest takich osób, ale na bank ludzie inwestują w woreczki, ich przechowywują, czekają właśnie na wzrosty większe i to jest bardzo dobre inwestowanie w woreczki. Ja polecam tylko te najrzadsze. Oczywiście teraz kto kupi za tysiąc złotych, za piętnaście lat się może okazać, że nawet teraz jakbyś kupił za tysiąc dwieście, no to też było dobre, ale teraz Wam tego nie powiem. Naprawdę byłoby to ryzykowne płacić tyś-, ponad tysiąc za taki woreczek i liczyć na zysk. Nie wiem, nie będę doradzał. Ja tylko chciałem pokazać, że da się właśnie zarobić na monetach obiegowych i tu jest dowód na to. Jak Wam ktoś będzie, y, <clears throat> nie wierzył, pokażcie mu ten film. Wszystko można sprawdzić, jakie ceny są na Allegro. To jest wiadomo, że takie woreczki można było kupić po sto złotych w N B P i ludzie wiedzieli, można było po sto pięćdziesiąt na Allegro kupić, na przykład w dwa tysiące jedenastym to te woreczki dwa tysiące dziesiątym były, ba-, było ich dużo, po sto pięćdziesiąt na kup teraz, więc nawet ktoś by kupił za dwieście taki woreczek w dwa tysiące jedenastym, to i tak dzisiaj jest tysiąc do przodu. Ja Wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się do następnego, hej!